Witajcie widzowie w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj sobie nagrywam Slither kropka io, bo dawno nie nagrywałam i da, znaczy nie wiem, czy nagrywałam, czy nie, muszę tam sobie zobaczyć wcześniejsze filmiki, e, więc no, może nie nagrywałam, kto to wie. O, zepsułam w ogóle przez przypadek tego, takiego dużego, więc ja to sobie zabieram, nikt tego mi... To jest super rundka! Jak to jest, jak się pozbyć rundki, yy, no. Okej, słuchajcie, lecimy z drugą rundką, bo tamta jakoś nie pykła nam. Mm, więc teraz jest pełne skupienie, naprawdę, musi być pełne skupienie. Bo takie coś tu nie może wyjść normalnie, no, no, patrzcie, no, no, no spróbujemy za chwilę być w top dziesięć. Ja byłam kiedyś, już grałam, tylko nie nagrywałam z tego filmików, ale byłam w top właśnie jak jechałam oczywiście na jakieś tam, wiecie, chodziłam na e, gimnastykę, akrobatykę chyba, to wtedy miałam, byłam w topie, w top, y, w top trzy byłam, nie? A teraz jeszcze, teraz już dawno nie grałam i nie wiem w sumie jak to będzie wyglądać. To ja chcę ten żółty podjechać w sumie, ale zostawił ślad. Kurde, trzeba tutaj wyjść z takiego, wiecie, trzeba wyjść trochę.
Pierwszą osobę trzeba było zabić.
Trzeba wyjść z tego. E, tutaj trzeba wyjść z strefy komfortu. Trzeba, znaczy co ja gadam w ogóle. Trzeba wyjść tutaj, gdzie jest mało osób w ogóle, żebyśmy nie zginęli. Będziemy po całej mapce chodzić i zbierać, e, będziemy po prostu zbierać jad, jad, no wiecie. Te kuleczki, takie te kuleczki. I zapraszam e, jeszcze na mój kanał drugi, jak wiecie. Zapraszam, zapraszam na kanał. No, no i to by było tyle. A jeszcze coś tam muszę zostawić po sobie. Zostawcie po sobie, naprawdę. Zostawcie coś po sobie. I napiszcie w komentarzu, czy zostawiliście właśnie tą subskrypcję. W, yy, w opisie macie nazwę kanału. No a tutaj będą, tutaj na tym, ogólnie na tym kanale będą filmy się pojawiać mm, co tydzień albo będą dwa filmy na tydzień. Zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie w praniu i wiecie, no. Także no, jak usłyszycie te odgłosy drapania, to są myszy, tak, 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 myszy, no. Mam, w, mam na, pod, na tym, na suficie myszy. <laughs> Mhm. Tutaj spróbuję podjechać tego zielonego młodego. Tutaj młody, ciekawy ile ma. Jakbym ja tak kilła przy nim. O, to by był niezły duży z niego, nie? Tutaj, dobra, nie będę tego zielonego podjeżdżać, bo w sumie za chwilę mnie podjegą. Podjeżdż. Mało brakowałabym się skuła przez tych małych bombli. I takie coś, po prostu te małe mogą, słuchajcie, mnie za chwilę zabić. No, no dobrze, mówisz, zabić mnie mogą. Gdybym sobie podjechała, jakbym była takim dużym, nie? I spadaj, młody, bo byś tu dostał, kurde mole. Ale wychodzimy z strefy, wycho... O, o, porobiony normalnie na jednego hita, normalnie deadu. Tutaj, co tam dwudzieste dziewiąte miejsce mam? Piąte. Takie głupoty gadasz. Jestem już masywna, masywne ciało mam. A ten co to, a ten się co? A te... Uuuu. Ten mały, już jestem na dwudziestym miejscu, słuchajcie, może będę w top dziesięć. Kto tu wie, ile mają jedenaście tysięcy, a ile ja mam? cztery tysiące. No, cztery tysiące, dobra, tego samo młodego podjedziemy w sumie, bo w sumie mi szkoda, albo w sumie tego drugiego sobie też podjedziemy młodego, bo w sumie życie im niemiłe, więc no. W sumie jak ktoś kilnie, nie? Jak on to zkilnie, to wtedy tutaj trzeba uważać, bo one lubią tak robić. W sumie gdyby ktoś miał jakiś większy tutaj bot, y, bot, co ja gadam w ogóle. Najlepiej jak jest się małym i się porobi dużego. No, no, no. O, jak ja już pojechałam go. Która jestem siedemnasta w ogóle.
Siedemnaste miejsce. Szesnaste.
No, już piętnasta.
Dobrze idzie.
Dobra, więc tak, ten tutaj się kręci. Ten się lubi w ogóle chyba teamować w sumie. Ocieplimy go. Ty, ja myślałam, że ja killnę, nie? I to by było... Uuuu, ale ja masywna w ogóle, czternasta, która czternasta jestem, nie?
Ten był duży. Jedenasta.
Jedenasta już?
No.
Nie.
Jedenasta, no.
Muszę być w top dziesięć, nie ma takiej opcji. Wyjdźmy troszkę i pochodźmy po mapie, nie?
Dziesiąte miejsce.
Bo ja nie chcę tu... <gasps>
Już tak. Jedenaste miejsce.
Widzowie, jak ja mogłam tu kilnąć? Słuchajcie, no mój największy rekord to jest czternaście tysięcy. Mm, czternaście tysięcy, tak? Gadasz?
No.
Czego tego nie mogłam zabrać? I chodźmy tym...
Na hita. Na hita. Normalnie na hita mnie porobił. Nie no, na hita, super. Słuchajcie, już jestem, e, jestem, jestem, jestem i słuchajcie, ten był Big Daddy jakiś mi tu zabrał, słuchaj.
Jaki tu...
Tak, tak, byłam w top, prawie byłam w top dziesięć, ale...
Nikt nikogo nie ma.
Ale, ale przez przypadek się skułam.
Trzysetne miejsce.
trzysetne miejsce, trzysta na trzysta, jestem na trzysta poziomie, tak jakby, nie? Tutaj po sobie zostawia ślady i to można później pozjadać. Niam, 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 niam. Piszcie w komentarzach, jakie gry mam jeszcze zagrać, bo mam na przykład Penrun, a to są taki ten taki długopis, co tam chodzi, wiecie.
Był z tego filmika.
Co mam? No wiem, był z tego filmik, no. Tylko jeden chyba był z tego filmu, był fail, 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 to, to w tym stylu. Jak to tam się czyta, wiecie. Tutaj moja masa, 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 masa.
Jakiegoś byka by teraz trzeba było porobić.
Mam takiego byka, jestem pięćdziesiąta trzecia, więc to jest nawet źle.
To jest ten sam gościu, który jest pierwszym.
Będę tak się ruszyć. Co, co?
Ten sam gościu jest pierwszy.
Lucky. Lucky big, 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 big. Takiego, o, na przykład go. Uuu. Był, był równy mnie, ale... Ale masa go pochłonęła. Chcesz się umierać, dzieciaczki młode? Umierajcie tam, dzieciaczki. Macie tak za mało H P, macie. Podjeżdżam trochę. <gasps> Komu?
Nie dał rady.
dwudziesta druga. Się dwudziesta druga.
Top dziesięć?
Top dziesięć? Hmm. Top dziesięć, top dziesięć. Kto wie. Ten się w ogóle skuł tutaj, a ten za chwilę killnie, bo, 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 bo go za chwilę porobimy.
On zginął.
On nie ma odwrotu, nie ma odwrotu młody, chyba że mnie jakoś porobi.
No, ja już tam wjechał głową.
By.
Dwudzieste pierwsze.
Okej, no i... O kurde, czasami się nie patrzy, czasami coś tam ten robię. Lucky, Lucky tutaj ma najwięcej, także ja bym chciała zobaczyć, jak on wygląda. Ma prawie trzydzieści tysięcy masy. trzydzieści tysięcy masy, prawie to mu wzrasta, nie?
Gdzie on jest? To on.
Jakby mi ten mały drań porobił, to by było po nim normalnie. Było po, było po mnie normalnie. Tego małego... No i widziałam.
Dwudzieste miejsce.
Lecimy dalej, słuchajcie, bo tu nie ma, tak się wkurzyłam się.
Mam kurduplem leci.
Jestem taki małym... O, cześć, dziecko młode.
O, takiego byka.
Uuu, zużyjmy trochę mas. Dobra, był nawet w sumie duży.
No i średni.
Dalej laki, dalej... O, kolejnego podjeżdżamy tu byka.
Ale lagi są trochę.
Słuchajcie, takie, trochę są tutaj lagi trochę, ale ja nie... Super, ja musiałam normalnie w to wjechać.
Setne miejsce.
Lecimy dalej. Ten film musi być troszkę długi będzie, ale dobra. Już na hity.
Nie.
Słuchajcie, widzimy się, jak już będę, nie wiem, będę mieć jakieś pięćdziesiąte miejsce, coś w tym stylu, nie? Słuchajcie, jestem, jestem, trzydziesta czwarta. Tak, trzydziesta czwarta, no.
No.
trzydziesta czwarta jest święto. Because, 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 dwudziesta druga.
O, myślałem, że cię ktoś... Dwudzieste czwarte, dwudzieste druga.
Nie poddaję się, nie poddaję się. Masy trzeba zbierać, bo chciałabym być w top, w top, wiecie, w top, w top, w top, w top, top dziesięć.
Dziesięć.
O, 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 dobrze powiedziane. Ten tutaj się, ten nie wiem, po co się tutaj teamuje w sumie, ale dobra. Weź użyj, te, weź użyj tego, tego, bo będzie po tobie, rozumiesz, nie? Użyj takiego, takiego turba, o takiego turba użyj, rozumiesz?
A on nie chce. On chce zginąć.
No, użyj tego turba, bo i tak zginiesz.
Nie używaj, bo ty jak...
No ale ja w sumie...
Dwudzieste miejsce. Spoko.
dwudzieste miejsce, spoko, spoko. Trzeba biegnąć po jakichś tutaj tych młodziutkich.
No i tak oni są dobrzy, te młodzi, bo mogą cię porobić.
Chociaż w sumie, w sumie młodzi to w zależności, bo czasami miałam dwóch, dwóch, o, tam coś kogoś rozwaliłam w ogóle.
Dwóch lagów. Leć.
Weźmy to. Zjedzmy i jeszcze poróbmy.
Było zrobione.
Tutaj otworzyłam trochę miejsca.
Porobiłaś.
Tutaj się najedzmy. Tu pyk. Zjedzone. Tu jedzmy. W ogóle jestem dwudziesta dalej.
Ile?
dwudziesta jestem.
Co? No, bo za dużo mają masy, żeby mieć dziewiętnaście. O!
Ten na, ten na dziewiętnastej.
Nie no, dziewiętnastego nie ma jeszcze miejsca.
To jest.
Osiemnaste!
O osiemnastej podskoczyło dwa levele, czyli bym musiała po prostu kogoś... Nie wiem, tutaj musimy odjechać trochę, bo bym nie chciała kill me.
Jezu, jak on szybko lata.
O. Tutaj nie, tutaj się nie będziemy zaczynać z takimi godami. Ten się nazywa... O, tutaj, tutaj się trzeba zawrócić.
Siedemnaste miejsce. Ale mocno.
Tutaj się trzeba zawrócić, bo nie będziemy... O.
Mocne miejsce leci.
Put. Tutaj chcesz ten... Tutaj Put chce kinąć chyba. Putin. Tak, tak.
Szesnaste miejsce. Prawie, prawie.
Tutaj zabieramy mu trochę energii. O kurde, coś za dużo trochę zrobiłam mu tego. Coś tutaj mi się... Uuu.
Szesnaste.
Szesnasta.
Czternaste.
Czternasta. Masa wzrosła. I ten it cały czas wszyscy tutaj.
O kurde, lag był.
O, lagi, no. Cześć, Kitty. Ty przed chwilą byłaś, ja przed chwilą byłam, pamiętasz jak byłam mała, pamiętasz jak byłam mała, Kitty, pamiętasz jak ja byłam mała i co, łyso ci teraz, łyso ci teraz? Ja byłam mała, ty byłaś taka jak jesteś, ta Kitty, kilniesz dzisiaj.
Twój los się skończył. Uwaga, jedenasta dalej. Się nie robi, już się robi niedobrze. Już się robi niedobrze, słuchajcie. O, o. Już się robi niedobrze, słuchajcie, bo ponieważ jest takie coś jak e, małe nubki, które przeszkadzają, które nubki małe...
Porównaj go. Masz, co masz miejsce?
Hu, hu. No jedenaste dalej, małe młode nubki, tutaj w ogóle by...
Jedenaste.
Za dużo się osób tutaj kręci, które chcą kinąć, także let's go!
Nie gin.
Gdzie
Szybko, szybko!
Let's, let's go!
Zamknij ich!
Nie mogę właśnie zamknąć, coś tutaj się stało.
Maser, pozbieraj.
Pozbieram masy, ich nie wypuszczam.
Która jesteś?
Jedenaste.
Jedenasta.
Jeszcze dobre miejsce, ale jeszcze powinno być dziesiąte.
Jedenasta dalej. Tu skiną, ja sobie zbierajcie, jedzcie, jedzcie, młody.
Oni będą to jedli.
Tu w ogóle coś...
Wszystkich urabiasz.
Co? O, dziesiąta!
Dziesiąte to...
Dziesiąta bez nazwy i, dy, i dyky. I to ja jestem, jakby coś chciał wiedzieć, to ja jestem. Dziesiąta się zes...
Dziewiąta. Nie.
Zes po prostu. Bez nazwy i dyky. Przestań mi to jakąś butelką tu.
Jakiś Loki jest pierwszy.
Bez nazwy. Look, lucky, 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 la.
No a co ja powiedziałam, no?
Luks.
I tak jesteś duży, więc...
Bad luck, bad luck, bad luck.
Ile?
On musi być mega duży, jak to...
O nie. Kill.
piętnaście tysięcy to jest mój rekord. Czyli pobijam swój rekord, słuchajcie. I takim pożegnaniem, słuchajcie, żegnam się z wami, papaski.